Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Odzywam się dzisiaj do Was tak z rana, w ogóle jestem jeszcze niepomalowana, rozgardiaż poranny <laughs> panuje u mnie w domu. Ale wiecie co, przyszła mi wczoraj paczka z Avonu. Mnie wczoraj do wieczora nie było w domu i po prostu dopiero teraz rano zobaczyłam tę paczkę i słuchajcie, no masakra jakaś. Po prostu ja nie wiem, co się z tym Avonem dzieje. Miałam problem w ogóle, żeby złożyć zamówienie. Chciałam złożyć przez, wiecie, przez tą aplikację w telefonie. Tak mi jest najwygodniej i tak zazwyczaj składam zamówienia. Często z Oriflame właśnie też z telefonu sobie składam zamówienie, nie przez, wiecie, nie, nie z komputera. I po prostu już miałam problem, już się zaczęło pechowo, bo miałam problem właśnie, żeby złożyć zamówienie. Że coś tam, że błąd mi wyskakiwało, potem znowu spróbowałam, w ogóle w tym dniu, co chcia-, w którym chciałam wysłać zamówienie, w ogóle mi się nie udało, zapomniałam po tym, wiecie, gdzieś tam pojechałam, nie wysłałam, dopiero na drugi dzień mówię, Boże, przecież to zamówienie miałam wysłać i nie wysłałam. I ten, także zaczęło się pechowo i słuchajcie, yy, otworzyłam już tę paczkę, bo yy, porobiłam zdjęcia, filmik i będę zaraz dzwonić na infolinię i reklamować yy, tą paczkę, no bo to w ogóle jest niedopuszczalne, żeby, wiecie co, żeby taka paczka, takie coś, żeby do klienta przyszło, no masakra jakaś. Moja córka, kiedy mi wyjmowała z paczkomatu tą paczkę, już w paczkomacie porobiła zdjęcia, bo mówi, mamo, ja po prostu nie wiedziałam, jak tą paczkę <laughs> chwycić, żeby mi się to w rękach nie rozleciało. Wiecie, czyli jak kurier włożył tą paczkę do paczkomatu, no to już musiał wiedzieć, co wkłada, nie? Jakiego rozdarciucha. Wrzucę Wam filmik, yy, wiecie co, zaraz yy, właśnie jak otwierałam tą paczkę, to sobie zobaczycie. A teraz pokrótce pokażę Wam, co mi przyszło w tej paczce, bo pewnie zaraz to będę odsyłać, nie wiem, nie wiem, co mi pani na infolinii powie. E, także tak, tutaj miałam zamówione, mam dwa takie zestawy. To jest też upaćkane w żelu, wiecie? O, dokładnie ten żel się rozlał. I tutaj mam rzeczy upaćkane w tym, proszę bardzo, mgiełka upaćkana też jest. Krem do rąk to też jest w ogóle cały poklejony, nie? Także tak, ja jestem naprawdę wyrozumiałym człowiekiem, jestem w stanie dużo rzeczy zrozumieć, ale dlaczego na przykład Oriflame potrafi fajnie zapakować produkty i wiecie co, a, a tutaj wiecznie jest jakiś problem. Dwa takie zestawy mam, są, są zamówione, tylko to wszystko się tak lepi. I tutaj mam drugi taki zestaw. Drugi taki sam. Kremik i ta mgiełka. No nie, jestem tak niezadowolona z tego zamówienia. Kremik taki.
Te perfumki to ja zamówiłam dla siebie, bo jako konsultantka mogłam je zamówić za, w cenie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest ta nowość katalogowa. <coughs> Wiecie co? To jest ta mniejsza pojemność, trzydzieści mililitrów, ale i tak jak za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to uważam, że cena jest bardzo fajna. Konturówka też jakaś rozbebłana. Ja to może poskładam, ale tutaj to też jest, no zobaczcie, no potargane, jak w ogóle klientowi, klientce dać taki produkt, nie? Tym bardziej, że ja naprawdę lubię takie rzeczy estetycznie przekazywać, a nie tak. Perfumki Wild Country, proszę bardzo. Niby z perfumami nic się nie stało, no ale zobaczcie, jakie opakowania. Tutaj, tu jakieś w ogóle pogięte, a zobaczcie tutaj. No centralnie roztargane, nie? Ale to jeszcze nic. Dalej są Perceive męskie i też na rogach uszkodzone. To akurat dziewczyny z pizzerii sobie zamówiły. No i słuchajcie, no jak takie perfumy mam? No nie, ja to będę reklamować, bo... No i teraz w ogóle hit. Perceive damskie, nie? Mhm. Zobaczcie. No. Także było sobie fajne zamówienie. I z czego to się bierze? No dokładnie z tego, że po prostu gdyby Avon się bardziej przyłożył do zapakowania tych rzeczy jak się należy, no to nie byłoby takich sytuacji. I tutaj jeszcze mam, to może wam tak was tak zniżę. O, tutaj jeszcze zamówiłam nowe katalogi. Tym razem mniej zamówiłam, bo ostatnio mi zostało tych katalogów i wiecie. Tutaj zamówiłam sobie próbkę, oczywiście perfumy też są oderwane. Yy, bo chciałam zobaczyć najpierw z próbki, jak ten zapach pachnie. Jeżeli mi się spodoba, to sobie je zostawię, a jeśli nie, to komuś odsprzedam. No i tutaj takie próbki różne sobie zamówiłam, nie? Tutaj jakieś męskie. W ogóle wpisałam sobie na ko-, taki kod w Avonie, że na jeden kod chyba dziesięć próbek, właśnie jakiś tam miks. Tutaj ten nowy zapach z Today Tomorrow. Też jestem ciekawa tego zapachu. I wiecie co? No i co? I tutaj już mam katalogi i fokus. Także tak, jestem mega niezadowolona z tego zamówienia. Jestem bardzo rozczarowana. No ale cóż, takie rzeczy się zdarzają, chociaż no nie powinny się zdarzać, nie? No bo, no bo działamy sobie tak, że zamawiamy to nie dla siebie, tylko dla kogoś, więc, więc no tak. Dobrze, kochani. Lecę reklamować <laughs> tę paczkę.
Tak, słuchajcie, wygląda moja codzienność z pieskiem, nie? Tak właśnie piesio się zachowuje często, kiedy jest w domu. Jest nauczony noszenia na rękach, bo kiedy był szczeniaczkiem, to my myślałyśmy, że to będzie w ogóle mały piesek. Bo my Montusia mamy od sąsiadki. U sąsiadki raz się, wiecie, oszczeniła suczka i po prostu od sąsiadki wzięliśmy tego pieska. I nie wiem, co się zadziało, ale ten jej piesek jest malutki, i jeden, i drugi. Właśnie i suczka, i piesek, rodzice Montunia. A wiecie co? Montuś taki wyrósł, nie wiem. Jakieś uśpione geny się chyba obudziły w nim czy coś, nie mam pojęcia, słuchajcie, ale kawał psa jest z Montunia. jedenaście kilo waży. Kurczę, mam maseczkę na twarzy i... Ech, Montuniu, bo ja już, już mi tchu brakuje, piesku. jedenaście kilo to za dużo, żeby nosić na rękach. No, schodzimy? Schodzimy, tak? Schodzimy. I wiecie, co wam powiem, że... O, zadyszka! I po prostu no nie spodziewałyśmy się, że Monty wyrośnie na takiego dużego psa i grubego. Słuchajcie, ja zrobiłam sobie maseczkę i zrobiłam sobie maseczkę, chciałam wam pokazać jaką. Taką, najpierw sobie zrobiłam peeling, ten z Planet Spa. To jest ta chyba jedna z nowości, z, nowość z jednego z ostatnich katalogów. I tutaj ta maseczka, to jest taka maseczka w formie żelu, ja też ją Wam kiedyś chyba pokazywałam, jak mi przyszła. I też lubię tą maseczkę, fajna jest. I właśnie sobie założę. Zamierzałam sobie założyć, znaczy miałam dylemat, czy sobie nałożyć tą maseczkę, czy tą. Ta jest w płacie. Ja nie bardzo lubię maseczki w płacie, to znaczy wiecie co? Najbardziej nie lubię maseczek typu peel off. Na drugim miejscu nie lubię właśnie w płacie. Nie lubię, kiedy to, to zimny i taki obślizgły materiał mnie dotyka po twarzy i wiecie co, i tu mi czasem coś tam się leje z tej maseczki, tu coś mi się zsuwa w ogóle. Nie lubię za bardzo tych maseczek. No i wybrałam w końcu ten z, z Avonu, z Planet Spa. Także tak, ja w ogóle jestem w trakcie sprzątania. Tu widzicie psie miseczki pewnie w tle i ogólny bałagan. Ale słuchajcie, jestem w trakcie robienia porządków świątecznych, czyli takich gruntownych, że wyciągam jakieś tam rzeczy z jakichś tam zakamarków.
I, ale mówię, dobra, zrobię sobie krótki przerywnik na kawę i na maseczkę, na peeling i, i tak, i odezwę się do Was. Chciałam Wam powiedzieć, co z tą paczką z Avonu. Zadzwoniłam na infolinię w sprawie reklamacji. Yy, Ta paczka wyglądała tak, że perfumy opakowania uszkodzone, pokazywałam Wam, nie? Pokażę Wam tutaj jeszcze zdjęcia z bliska, jakie zrobiłam, żeby przesłać do Avonu. No i pani na infolinii była bardzo miła. Powiedziała, że perfumy muszę odesłać. Jest zrobić zdjęcia, odesłać i będę miała zrobione korektę, że po prostu odliczone od, wiecie, od moich płatności, od, od, od faktur. Natomiast muszę sobie ponownie te perfumy zamówić, co też uczyniłam. Zamówiłam na błyskawiczną przesyłkę i zgłosiłam jeszcze, że ten żel, żel pod prysznic, ten żel z tego zestawu też y, przyszedł uszkodzony, znaczy przyszedł uszkodzony, on się po prostu uszkodził w trakcie, wiecie, przesyłce. I ten żel, pani powiedziała, że żel nie muszę odsyłać, tylko żeby zdjęcie przesłać, że uszkodzony i że ona już z automatu mi ten żel dopisuje do najbliższego zamówienia. Wiecie, tam był też upaprany, pokazywałam Wam ten krem do rąk, ta mgiełka, ale już tego nie zgłaszałam, po prostu ja to ładnie wymyłam i śladu nie ma i dobra. No i właśnie te perfumki muszę, <laughs> Monty mi brzuszek pokazuje, to też jest oznaka tego, że chcę atencji. Ym, I wiecie, co Wam powiem, że nie mogłam jeszcze od razu teraz tego zwrotu zrobić tam na stronce Avon, bo moja przesyłka, status przesyłki musi się zmienić, wiecie, o co chodzi. I dopiero będę mogła ten zwrot zrobić. Pani mi tam dała, wiecie co, znaczy pani mi dała, to mi się dane wyświetliły, że po prostu nadam sobie przesyłkę do paczkomatu, to będzie ten zwrot darmowy. Właśnie obawiałam się, że będę musiała jeszcze zapłacić za tą przesyłkę, bo dawniej chyba tak było, nie? Wydaje mi się, że kiedy coś zwracałam do Avonu, na pewno tak było raz, a dawno temu, ze dwa lata temu, taka pani zamówiła sobie taki coś jak poncho, tylko takie rozcięte, no taka narzutka bardziej. I ja już, <laughs> kiedy ta pani zamawiała, słuchajcie, to, to, to poncho Monty, to ja już wiedziałam, że ona będzie w tym niekorzystnie wyglądać, bo była niska, grubiutka, więc no takie coś jest nie dla takich osób. Wiecie co, ja jej delikatnie odradzałam, ale no uparła się, zamówiła to i później przyszło to poncho, ta narzutka. No i ona do mnie znowu się odezwała i mówi, że nie, mówi pani Ilonko, ja tego nie chcę, bo mówi, ja w tym tak źle wyglądam. Mówi, wie pani, jak ja w tym źle wyglądam, jak ja się w tym źle czuję. Sobie pomyślałam, no rozumiem. I co? I wzięłam od niej, wiecie, tą narzutkę i, i odesłałam do Avonu. I pamiętam jak dziś na poczcie, że ja Płaciłam za przesyłkę. Jestem tego prawie że pewna, bo jeszcze sobie tak pomyślałam, że mówię, no kurczę, nie dość, że niewiele zarobiłam, bo te rzeczy, yy, wiecie, ubraniowe, takie niekosmetyczne są... Czekajcie, wytrę sobie rękę, bo się oczywiście ubrudziłam. Są na rabacie dwadzieścia procent, czyli na niskim rabacie, nie? Więc mówię, nie dość, że zarobek kiepski i nie zarobiłam, to jeszcze muszę za wysyłkę dopłacić. Taki interes. No ale ryzyko zawodowe, <laughs> tak sobie to wytłumaczyłam. A teraz właśnie przesyłka jest darmowa, ta zwrotowa, także fajnie, fajnie. Nadam sobie tą paczkę i tylko muszę na stronce zrobić ten zwrot. A w ogóle na, w aplikacji, wiecie, ja się na tym nie znam, no bo ja nie robię jakichś tam zwrotów, wiecie, ale w aplikacji InPostu już tam mam właśnie, że coś tam, że, że po prostu ten kod wygenerowany, że jak będę miała paczkę, no to tak to rozumiem, że przykładam telefon do tego czujnika, nie? I otworzy mi się paczkomat i w ten sposób nadam paczkę. Tak mi się wydaje. I co Wam jeszcze powiem? No, także sprawa z tym jest załatwiona. Nie fajnie, że takie rzeczy się zdarzają, bo wiecie co, człowiek też, ja nie mam czasu zajmować się takimi głupotami i tak dużo czasu poświęcam na sprawy związane z Avonem i niewiele z tego mam, a tu jeszcze, wiecie, przyjdzie taka rozbełtana paczka i, i człowiek musi jeszcze tracić czas i wiecie, i się absorbować tam takimi innymi tematami. No nie powinno tak być. Fajnie jest właśnie w Oriflame, że tak fajnie pakują te paczki, że nie dość, że te kosmetyki fajnie rozkładają w tej paczce, że one już same w sobie są unieruchomione i na to jeszcze dociskają papierem. I ten papier nie jest jakoś tam mocno, nie, zbity, tylko po prostu fajnie ten papier powoduje, że te kosmetyki są unieruchomione. Czemu Avon tak nie może robić? No nie wiem. I wiecie, no ja też sporo zamawiam z Allegro od różnych innych sprzedawców. No kurczę, każdy umie jakoś fajnie zabezpieczać te paczki, a tutaj z Avonu nieraz Wam pokazywałam, nie, że ciągle jakieś coś, a to jakieś pęknięcie kartonu, a to jakaś dziura. Dziwnym trafem do tej pory przynajmniej nie brakowało mi kosmetyków, że stan zgodny z fakturą się zgadzał, nie? Ale to, to też myślę, jest wszystko do czasu, jak tak będą robić, to kosmetyki będą się gubić i wiecie. I co? I też jak gdyby osoba, kurier na przykład był nieuczciwy, to przecież on mógłby tam rękę wsadzić do tego pudełka, bo rozerwane jest i wiecie, i coś sobie tam, nie? Zabrać. Ale tak jak mówię, stan się zgadzał produktów, tylko właśnie, że uszkodzone. I jeszcze Wam powiem, że przyszedł nam ten stół grumerski. Nie mogę Wam go jeszcze pokazać, bo to jest w kartonie, znaczy w dwóch kartonach. Jest jedna taka paczka i druga to jest takie pudło duże, a płaskie. No to pewnie ten blat, te nogi. Yy, obydwie rzeczy są ciężkie, ale właśnie to mniejsze pudełko byłam w stanie wziąć tak, nie? I zanieść, wstawiłyśmy sobie tam na dół do, wiecie co? Tam do piwnicy. Będzie ten stół na razie stał w ogóle w pomieszczeniu, w którym mam piec gazowy w kotłowni.
Bo tam jest najlepsze światło. Bo oprócz tego na dole jeszcze mam takie dwa inne pomieszczenia i takie pomieszczenie, gdzie dawniej węgiel był, ale właśnie tam, gdzie jest piec gazowy, to jest najlepsze oświetlenie. Jest to zimne światło i no. I no, to tą jedną paczkę byłam w stanie sama zanieść, a to duże pudło to z moją córką, wiecie, ja z jednej strony, ona z drugiej strony. I miałyśmy biedę, powiem Wam, żeby to pudło <laughs> przetaszczyć do tej piwnicy. Jeszcze kurier się pyta, mówi, otworzycie bramę, żebym mógł wjechać? Ja tak myślę, po co? A on mówi, że to jest ciężkie, nie? No to mówię, że tak, jasno, otworzymy. No i wjechał na podwórko, więc ten odcinek przeniesienia tych paczek nie był długi, wiecie co długi, a mimo to mieliśmy <laughs> problem we dwie, żeby to przenieść. Także tak i na razie właśnie ten stół jest nierozłożony, niezmontowany. A jak będzie już zmontowany, to pokażę Wam, jak to wygląda. Sama jestem bardzo ciekawa. No zobaczymy, zobaczymy. Także tak, kochani. I co? Ogarniam się. Ja w ogóle bez makijażu dzisiaj, taki mam lightowy dzień dzisiaj. Znaczy lightowy, w sensie, że załatwiam różne rzeczy, ale z domu. I a ogólnie nie muszę dzisiaj nigdzie wychodzić. Dopiero później yy, wybieram się zawieźć, yy, rozwieźć Avon. Yy, wybieram się też, tam moja córka mnie wyciągała do Action, <laughs> bo coś tam sobie upatrzyła, coś tam sobie chciała kupić. Yy, Poza tym w Lidlu yy, pojawiła się, ponoć pojawiły się jajka niespodzianki yy, z figurkami z Harry'ego Pottera, te Funko Popy czy jakieś tam. Moja córka jest wielką fanką Harry'ego Pottera i właśnie chciała sobie kupić parę takich jajek, gdzie właśnie mówi, że też jest ciekawa tego, no bo to tak wygląda, jakby to było te Funko Popy, ale mówi, że to dziwne, no bo takie jajko kosztuje około czterech złotych, natomiast taka samą figurkę, gdybyście chciały kupić, to ponoć kosztują dwie dyszki. Także no, wjedziemy też do Lidla, ale to później dopiero właśnie o szesnastej mam ją odebrać z pociągu i pojedziemy sobie prosto na ten nasz wyjazd. Do zielonego sweterka się niestety już nie załapiemy prawdopodobnie, no bo to już będzie godzina około szesnastej, siedemnastej, a ten sklep jest czynny chyba do siedemnastej. Ale wiecie, po południu to ja też tam nie lubię jeździć, bo to już taki przebrany towar i nawet kiedy czasem jestem tam w tym mieście po południu, to raczej już do zielonego sweterka nie zajeżdżam, bo spodziewam się, że towar jest przebrany i nic fajnego nie znajdę. Ale można pomyśleć też z drugiej strony, że może, fakt, może akurat dokładają właśnie już nowy towar, żeby był na drugi dzień świeży, nie? Teraz tak sobie pomyślałam i może tym bardziej można coś fajnego sobie, sobie znaleźć, no bo też nie wydaje mi się, żeby ktoś tam miał całodobowo w tym sklepie pracować i wiecie. Także być może, że właśnie na koniec dnia oni dokładają ten towar, nie?
Dobrze, kochani, to ten. Będę kończyć. A, pochwalę Wam się jeszcze moim kwiatuszkiem. Kupiłam sobie ostatnio takiego kawowca. Właśnie jeszcze nie ma swojej miejscówki, gdzie w ogóle on będzie stać, no ale ważne, że jest. <laughs> Ciekawa jestem, czy kawowiec w ogóle kwitnie, czy on w ogóle jakieś kwiaty potrafi zakwitnąć. Nawet jeżeli nie, to te kwiaty właśnie są no, takie ładne, taka ciemna zieleń tych kwiatów jest. I wiecie co? I tak mam wrażenie, jakby troszkę pachniały te liścia. No niekoniecznie kawą, ale taki, taki całkiem przyjemny zapach jest. Także takiego kawowca sobie kupiłam. Nie wiem za bardzo, jak go pielęgnować i właśnie czy on zakwitnie, czy nie, ale poczytam sobie na necie o nim. Dobra, zabieram się za odkurzanie. Rozłożyłam sobie już odkurzacz. Też się zastanawiałam, czy bo raz na jakiś czas wyciągam, znaczy raz na jakiś czas, tak staram się raz w tygodniu wyciągać odkurzacz wodny, bo wydaje mi się, czy wydaje mi się, na pewno on dokładniej odkurza i tak mam wrażenie, że jakby dłużej mieszkanie jest bez kurzu, jak właśnie tym odkurzaczem to odkurzam. Ale w końcu mówię, dobra, nie wyciągam, bo on jest taki wielki i tą wodę trzeba wlewać, potem wychodzić na dwór, wylewać, wiecie, myć ten odkurzacz. I tego małego odkurzaczyka wyjęłam i tym odkurzaczykiem wezmę i wiecie co? I objadę sobie mieszkanie i będzie odkurzone. Dobrze, kochani, to co? Żeby ten filmik nie wyszedł znowu jakiś długaśny, bo wy wolicie krótsze filmiki, to będę się już z Wami żegnać. Przypominam tylko, że jeżeli chcecie się zapisać do Oriflame, to serdecznie Was do siebie zapraszam. Odzywajcie się do mnie, czy to właśnie w komentarzu, czy na Instagramie, czy mailowo. Także tak. Dobrze, kochani, kończę już ten filmik. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam pięknego, słonecznego weekendu i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!